Patrzę, czy dobrze stoicie, ale myślę, że jest ok. Dzień dobry, kochani, witam Was w mojej łazience. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, przychodzę do Was z takim filmikiem o Foreo Luna 3, takiej mojej właśnie recenzji, podsumowaniu, ponieważ sprawdzałam na Instagramie od miesiąca, od ponad 4 tygodni właśnie mam już tą szczoteczkę i chcę Wam ją porównać do mojej pierwszej Foreo, czyli do Foreo Luna Mini. Tą szczoteczkę mam od prawie 5,5 roku, <laughs> mam nadzieję, że to dobrze odmieniam, to mam od miesiąca, tak jak mówię, więc zacznijmy może od tej szczoteczki. Jeśli oglądacie mnie, nie wiem, od dłuższego czasu, to wiecie, że ja zawsze Wam bardzo tą szczoteczkę polecałam i ciężko jest ocenić, jakby wyglądała moja skóra, gdybym tej szczoteczki nie używała, ale wierzę w to, że moja skóra wygląda dobrze, między innymi dzięki temu, że właśnie używam tej szczoteczki regularnie. Bo nie wiem, jakby wyglądała bez używania, ale wierzę w ten cały proces właśnie oczyszczania skóry i tego, że dopiero skóra, która jest czysta, przyjmuje wszystkie składniki właśnie z pielęgnacji, które na siebie nakładamy, więc ja też bardzo często na warsztatach tą szczoteczkę dziewczynom polecałam, mówiłam, że to jednak jest wydatek, ale jakby nie patrzeć, to jest inwestycja w naszą skórę, więc i tak te pieniądze wydam, tak przynajmniej wydaje mi się, że tak powiem, na coś faktycznie, co myślę, że można zrobić dobrze, w sensie naszej skórze. Ja tą szczoteczkę kupiłam sama sobie jako prezent, taki wiecie, po ślubie, przed ślubem <laughs> kupiliśmy sobie, jako wiecie, kupiliśmy sobie huśtawkę na ogródek, żebyśmy mieli, a po ślubie ja powiedziałam, że ja kupuję sobie tą szczoteczkę, bo od dłuższego czasu o niej myślałam i nadal jest, że tak powiem, sprawna, nadal mogę jej używać. Po nagraniu tego filmiku pewnie wyślę ją do mojej przyjaciółki Kasi, żeby sobie mogła z niej korzystać, ponieważ ona po tych właśnie ponad 5 latach używania nadal jest w bardzo dobrym stanie, nic się z nią złego nie stało. No i właśnie jakiś czas temu odezwała się do mnie marka właśnie Foreo, właśnie oddział Polska, no i mogłam sobie właśnie wybrać szczoteczkę od nich. To nie jest film sponsorowany, po prostu dostałam i wiecie, nic nie muszę, <laughs> ale pytaliście, jakie są moje wrażenia. Przede wszystkim wrażenia są takie, że to jest wersja większa i ja też nieraz mówiłam, ci co oglądali to wiedzą, że gdybym miała kupować jeszcze raz Foreo Luna, to nie wzięłabym wersji mini, tylko wzięłabym tą wersję większą, ze względu właśnie na tą taką masującą nakładkę. Ja mam taką lekką, nie powiem może, że paranoję, ale bardzo się boję, czy się nie, że się boję. Ogólnie zmarszczki wokół oczu to jest coś, czego staram się jak najdłużej, wiecie, uniknąć, więc zawsze sobie gdzieś tam pomasuję, wklepię, nie rozciągnę, jakieś olejki, porządna pielęgnacja, ale tak myślałam, że gdybym miała coś takiego do masowania tej części właśnie skóry właśnie wokół oczu, to na pewno bym z tego korzystała, więc się cieszę, że mogłam sobie wybrać właśnie tą wersję większą. I różnica jest No, po pierwsze <laughs> wielkość, to wiadomo, ale po drugie wypustki. Tutaj są dłuższe wypustki, bardziej miękkie i może teraz właśnie o tej Wam ogólnie wspomniałam. Ja też, jeśli widziałam powiedzmy te szczoteczki w TK Maxie, to kupowałam na prezenty. Ostatnio kupowałam Łukaszowi właśnie szarą i wiem, że jest zadowolony, że używa, że go skóra naprawdę lubi. Ewa kupiła swoją pierwszą szczoteczkę właśnie, bo też jej ją polecałam, chyba żółtą miała? Nie, czy teraz ma tą żółtą nową, ale w każdym bądź razie sporo osób namówiłam na Foreo, bo uważam, że to naprawdę są dobrze wydane pieniądze. No i teraz tak, wersja numer 2, że tak powiem, moja, aktualna. Odcień Baby Blue jest po prostu fantastyczny, taki mega pastelowy, cukierkowy. I ta szczoteczka właśnie w wersji dużej występuje w trzech wersjach kolorystycznych. Niebieska dla cery mieszanej, różowa dla cery chyba, czekajcie, bo tu gdzieś mam z boku otwartą stronkę, bo nie chciałam nic... Aj, teraz nie znajdę tego, ale różowa jest chyba do cery przetłuszczającej się, czy jakoś tak, a fioletowa jest do skóry wrażliwej. No i jaka jest różnica? Na pewno inny jest rodzaj tych wypustek. One są tutaj przede wszystkim dłuższe, są delikatniejsze, więc jeśli macie skórę bardzo wrażliwą, to myślę, że ta szczoteczka zrobi Wam jeszcze, jeszcze, jeszcze lepiej. Na razie tylko kilka razy korzystałam z tej wersji, że tak powiem, z masażem, no bo jakoś tak, nie wiem, trochę leniwa jestem, ale mam. <laughs> Ale mam i cieszę się, bo tak jak mówię, gdybym miała jeszcze raz wybierać ogólnie swoją pierwszą szczoteczkę, to wybrałabym tą wersję większą. Dołożyłabym, kupiłam tą wersję większą. I w ogóle tak, do czego służy Luna? Luna nie służy do demakijażu, bo miałam też jakiś komentarz właśnie na Instagramie, jak pokazywałam tą szczoteczkę, że ona mi makijażu nie zmywa, no bo ona nie jest do demakijażu. Jest to szczoteczka do oczyszczania naszej skóry, czyli kiedy mam zrobiony demakijaż, to właśnie możemy właśnie w tym momencie użyć tej szczoteczki. I ja wierzę w to właśnie, co marka Foreo mówi, czyli że takim po prostu myciem skóry przy pomocy rąk nie zrobimy tego samego, co przy szczoteczce sonicznej, która naprawdę, wiecie, ma bardzo mocne, może nie bardzo mocne drgania, ale chodzi o to, że nasze palce nie wytworzą takich drgań jak takie właśnie szczoteczki soniczne. Uważam, że ona też jest na pewno o wiele delikatniejsza niż takie szczoteczki, co wiecie, się tak właśnie ruszają, kręcą i tak dalej, bo tutaj jest całkiem inny, że tak powiem, ruch tych wypustek, bo naprawdę to są wibracje, nawet nie ruch, bo to się nie kręci, po prostu to fajnie wibruje. I jaka jest różnica w tej szczoteczce? Przede wszystkim jest taka, że tutaj na przykład ten guzik do włączenia szczoteczki jest z tyłu, nie z przodu.
I chcąc ją w ogóle włączyć, no to musimy ściągnąć aplikację na telefon, ale to jest mega, mega proste. I później właśnie za pomocą właśnie aplikacji aktywujemy sobie szczoteczkę, ona się jakoś tam skanuje i w ogóle. I jaka jest różnica właśnie w tej nowej? 16 poziomów intensywności działania szczoteczki. Ja nie mam jakiejś skóry bardzo wrażliwej i lubię mieć takie poczucie, że skóra naprawdę jest fajnie oczyszczona, więc ja mam po prostu tą apkę, że tak powiem, na maksa włączoną. Może Wam pokażę, jak to wygląda. Także proszę bardzo, tutaj mamy aplikację na telefonie. O, czekajcie, ładuje się, ładuje się. I tutaj właśnie, tu jest moja Foreo, o, trójeczka. Daję sobie start. Czekajcie, tylko nie chcę jej tutaj teraz, żeby mi chodziła przez minutę, ale ogólnie ona przez 60 sekund może być włączona. Tyle wystarczy właśnie na takie jednorazowe oczyszczanie skóry. No i teraz mam tutaj intensywność 12, ale właśnie mogę sobie to zmniejszyć, mogę dać na 16, mogę dać na 5, na ile mam ochotę. Jest tutaj też ta opcja z tymi masażami, też na YouTubie są takie filmiki właśnie odnośnie tej drugiej strony. Czekajcie, bo ona teraz widzicie, nie wiem, czy widzicie, ale tutaj światło mruga, bo <laughs> wyczuła, że aplikacja jest włączona. Tak na szybko. Na pewno jest o wiele łagodniejsza. Fajna jest opcja, że możemy sobie właśnie jakby zmieniać intensywność jakby tych drgań. Jest bardzo przyjemna, jest bardzo mięciutka. Jedno ładowanie wystarczy. Dobra, sprawdziłam to na stronie, 650 użyć na jednym ładowaniu, czyli jeśli używacie jej raz dziennie, to raz na 2 lata <laughs> wystarczy ją naładować. Ja robię zawsze tak, że ten kabelek i wszystko mam zamknięte w tym opakowaniu, w którym szczoteczka przychodzi i zostawione w szufladzie w widocznym miejscu, w razie czego gdybym potrzebowała właśnie sobie, wiecie, szczoteczkę naładować. Wodoodporna, 35 razy bardziej higieniczna niż w przypadku szczoteczek z nylonowym włosiem. No też mi się tak wydaje, bo ja po użyciu tej szczoteczki po prostu daję odrobinę produktu, który myłam sobie buzię, spłukuję wodą i ona bardzo szybko wysycha, więc dlatego też takie różne gąbeczki do demakijażu mnie nie przekonują, bo mam wrażenie, że to wieki wysycha i że tam się te bakterie mnożą, także ja naprawdę jestem zadowolona, bardzo się cieszę, że tą szczoteczkę dostałam, że mogłam sobie ją przetestować. 30% dłuższe wypustki, 25% bardziej miękkie wypustki, zgadza się, zgadza się, zgadza się. I tak jak Wam już wspomniałam, to nie jest szczoteczka do demakijażu. To szczoteczka do mycia buzi, do oczyszczania skóry. Ogólnie tam Foreo też bardzo jakby przypomina o tym, że idąc na siłownię, że warto też sobie skórę oczyścić, bo właśnie zapchana skóra to jest taka skóra właśnie, gdzie wiecie, no nieodpowiednio o nią dbamy. Ja na przykład też na warsztatach tak do dziewczyn mówię, że uważam, że rano powinno się, tak ogólnie mówiąc, myć buzię z jakimś produktem, Z tego względu, że kiedy śpimy, to tak, ślinimy się, pocimy, kurz wokół nas lata, roztocza w poduszce i cała reszta, więc często ta skóra po prostu jest brudna, jest źle <laughs> oczyszczona, więc jeśli macie ogólnie problem się też ze zaskórnikami, to to będzie naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. I ten filmik pewnie widzicie w czwartek, tak mi się wydaje. A ja wiem, że będzie fajna promocja na Black Friday, tak mówię, nie jest to żadna część sponsorowana, ale po prostu chcę Wam dać znać, że będzie można naprawdę z bardzo fajną zniżką te szczoteczki kupić. Więc jeśli zawsze ta cena była dla Was zbyt, nie wiem, wygórowana, no bo to nie jest tania, że tak powiem, zabawa, ale będzie można kupić taniej szczoteczkę naprawdę z bardzo fajną zniżką. Chyba takiej zniżki ogólnie przez cały rok nie ma, jak będzie na Black Friday przez pewien czas. Więc teraz może po prostu sobie buzię oczyścimy, umyjemy, bo ja też bardzo często właśnie używam tej szczoteczki rano, zwłaszcza kiedy jestem przed właśnie kobiecymi dniami i widzę, że coś mi wyskakuje, także bardziej dbam o skórę, bardziej jeszcze ją oczyszczam, bo tutaj tego pod kątem nie zobaczycie. Ale tutaj widzę, że na żuchwie z jednej strony mi trochę wysypało, z tym, że zastanawiam się, czy to bardziej od tego, że śpię na tej stronie, czy nie wiem, czy o co chodzi, ale może Wam pokażę właśnie, jak ja szczoteczkę używam i z czym ją używam. Przede wszystkim nie można do niej używać żadnych produktów z drobinkami, żadnych peelingów, no bo wtedy <laughs> macie po szczoteczce. Ona też ogólnie mówiąc ma 2 lata gwarancji, no ale raczej gwarancja nie obejmie tego, <laughs> czy się nie wiem, czy obejmie, tak, tak na logikę. Wydaje mi się, żeby nie objęła tego, jeśli byście ją właśnie w ten sposób zniszczyli. I szukam teraz tego produktu, a jest tutaj do mycia <clears throat> buzi, który właśnie lubię używać. Czyli rano możecie używać, możecie raz dziennie, 2 razy dziennie, może, no jak macie ochotę, jaka jest wasza skóra, każda skóra jest inna. Ja lubię przynajmniej raz dziennie tej szczoteczki użyć. Teraz właśnie będę za chwilę sobie robiła makijaż, który musi mi przetrwać cały dzień, więc też żeby ta skóra wyglądała jak najlepiej. I ja właśnie używam teraz mojej szczoteczki z mleczkiem marki Veoli i jest to właśnie mleczna emulsja oczyszczająca do twarzy, bardzo, bardzo lubię. Także czekajcie, lubię zrobić tak, że zwilżę sobie odrobinę twarz samą właśnie wodą i nie wiem, półtora pompki produktu. Nie odbiorę teraz. Nie słyszę. Dobra, produkt mam na buzi rozprowadzony. Zmywam sobie z rąk i teraz zrobię tak, że tylko dam właśnie jakby pod wodę szczoteczkę i nie muszę jakby z telefonem chodzić za każdym razem i, że powiem, wybierać sobie programu, bo ona zapamięta, jaki program macie wybrany, więc ja mam teraz na 12 poziom mocy ustawiony, także muszę kliknąć sobie 2 razy i ona działa.
O, to jest mega relaksujące, ja uwielbiam. I zobaczcie, minęła minuta, ona się sama wyłączyła, za chwilę ją sobie umyję. Także pozwólcie tylko, że zmyję sobie mleczko. Powiem wam, że ja nie jestem jakąś mega gadżeciarą, ale gdybym była u koleżanki, która ma Foreo i mogłabym sobie użyć jej szczoteczki, no to myślę, że poczułabym <laughs> chcieizm. Ja naprawdę polecam, bardzo jestem z niej zadowolona, używam jej codziennie, przynajmniej raz dziennie. Jeśli widzę, że właśnie gdzieś mnie wysypuje, no to tym bardziej używam jej dwa razy dziennie. Myślę, że raczej nie można z tą szczoteczką przegiąć. Słyszałam takie opinie, że jeśli ktoś zaczął używać Foreo, to czasem go tak jeszcze bardziej wysypało, ale tak naprawdę ta szczoteczka pomaga w oczyszczaniu się skóry, więc jeśli macie gdzieś tam, wiecie, jakieś zapasy, że tak powiem, w skórze, no to one szybciej Wam mogą po prostu wyjść na zewnątrz, także to jest taki proces oczyszczania. Nieraz o tym słyszałam, że tak się dzieje. Ja dzięki temu, że szczoteczki używam regularnie, myślę, że moja skóra właśnie dobrze wygląda. No teraz zobaczcie, <clears throat> tylko zmyłam z twarzy właśnie produkt, ale ta buzia naprawdę jest taka miękka, taka świetlista, no bo jest po prostu też dobrze oczyszczona i też fajnym produktem. Myślę, że tutaj też bardzo ważny jest produkt, jakiego oczywiście używamy. Ja jestem bardziej za naturalną pielęgnacją, za polskimi markami, dlatego tutaj Wam teraz też jeszcze pokazuję Veoli. Też od około miesiąca mam tą właśnie mleczną emulsję i używam czasem raz, czasem dwa razy dziennie. I dopiero 1/3 jest zużyta, a tutaj mamy 200 ml, także produkt jest bardzo, bardzo wydajny. <laughs> Pewno będzie też w ulubieńcach miesiąca, chociaż ulubieńców będę nagrywała u Ewy, więc chyba nie będzie mi się tego chciało tachać, ale ogólnie bardzo ten produkt lubię. Więc jak dla mnie szczoteczka to jest naprawdę podstawa mojej pielęgnacji, bo dla mnie tylko dobrze oczyszczona skóra to jest skóra, na którą można nakładać produkty takie pielęgnacyjne i kiedy skóra jest ładnie właśnie oczyszczona, nawilżona, to na takiej skórze właśnie ładnie wygląda makijaż, bo właśnie podstawą do tego, że makijaż wygląda dobrze, jest zadbana skóra, a dla mnie właśnie częścią dbania o moją skórę jest używanie szczoteczki Foreo. Mam nadzieję, że mój filmik był dla Was przydatny. Dajcie znać, czy znacie Foreo, czy używacie, od jak dawna, jakie są Wasze oczekiwania, jakie są Wasze wrażenia. Po prostu dajcie znać w komentarzach, bo niech to będzie też fajne źródło informacji dla tych ludzi, którzy dopiero, że tak powiem, zastanawiają się nad zakupem szczoteczki. Ja od siebie bardzo polecam. Mam nadzieję, że równie jak ja jesteście zadowoleni z Foreo, bo moim zdaniem ona naprawdę pomaga w tym, żeby nasza skóra wyglądała po prostu dobrze. Także kochani, z mojej strony to wszystko. Nakładam pielęgnację, uciekam nagrywać jakiś filmik i widzimy się w kolejnym. Także buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.